Witam Was serdecznie na kolejnym vlogu dotyczącym programowania i obsługi maszyn C N C. Aczkolwiek e, zrobiłem, postanowiłem też kilka vlogów zrobić takich e, dotyczących e, <clears throat> metrologii warsztatowej, a więc podstawowych przyrządów pomiarowych. Też e, na jednym z vlogów e, możecie, zau-, e, jak cofniecie się, to znajdziecie film dotyczący obsługi tego typu suwmiarki elektronicznej. W tym przypadku yy, omówimy sobie budowę oraz wykonamy jeden pomiar taką suwmiarką zwykłą, yy, że tak powiem analogową, tak? A taka naj-, najprostszej budowy. Jeśli chodzi o samą suwmiarkę, yy, to ja generalnie nie używam typu, tego typu akurat suwmiarek, bo mam tą cyfrową. To po prostu zakupiłem gdzieś tam po prostu w netto za chyba dwadzieścia złotych na potrzeby tego em, vloga, aczkolwiek jej funkcje są jak najbardziej tutaj miarodajne, więc e, można jak najbardziej tutaj wytłumaczyć działanie tego typu suwmiarki i jej funkcje. Więc em, <clears throat> może najpierw zacznijmy od <clears throat> przepraszam, najprostszej takiej budowy i zaraz przejdziemy do funkcji. A więc jeśli chodzi o samą budowę, tutaj mamy w tym miejscu zespół prowadnicy, a więc jakby po tej prowadnicy porusza się, po tej prowadnicy porusza się ten właśnie oto su-, suwak i mamy jeden noniusz, podziałka noniusza o, oraz podziałka wzorca kreskowego. Tak? Jeśli chodzi o samą suwmiarkę, suwmiarka ma e, wiele funkcji, wie-, wiele zastosowań, więc podstawową jej funkcją jest wy-, pomiar wymiar, takich wymiarów zewnętrznych dla detalu, czyli na przykład, niech to będzie na przykład średnica jakiegoś detalu, czy też jego długość. Tak, następnie możecie zmierzyć głębokość jakiegoś detalu. Załóżmy, tutaj mamy z drugiej strony jest głębokościomierz i możemy tutaj dokonać pomiaru głębokości w ten sposób. Tak, to oczywiście trzeba się no, jakby dobrze ułożyć. Ja tutaj tak tylko pokazuję, pokazuję e, takie zastosowanie jak najbardziej, powiedzmy, na stosunkowo tak szybko, to jednak, bo też patrzę na, przez kamerę w tym momencie, jak to nagrywamy. Tu trzeba się oczywiście przyłożyć i wykonać pomiar głębokości, czy też jakby tutaj w tym momencie dystans. Jeżeli by było konkretnie jakąś głębokość, to tu mamy jakiś, załóżmy, otwór, więc możemy dokonać pomiaru głębokości na dwa sposoby. Można ym, wykonać tak, że sobie ustawiamy tutaj O, także sobie ustawiamy i do dna. Bądź ja lubię taką metodę, że sobie biorę, wyciągam jakby tutaj najpierw ten, ten grot, że tak powiem, i później mierzę w ten sposób, nie? Czyli dosuwam niejako tutaj tą podziałkę w ten sposób, tak? I sobie odczytuję następnie wymiar. Więc to jest pierwsza, e, druga funkcja, czyli mierzenie głębokości. Kolejne możecie mierzyć otwory, tak? Czyli średnicę otworów. Tutaj mamy te widełki, tak? Te groty jakby, i możecie wykonać tutaj pomiar otworu, średnicy otworu. Kolejną funkcją jest, um, jakbyście chcieli zmierzyć ten dystans z tego miejsca, tutaj pokażę, z tego miejsca od kołnierza do jakby czoła. To można to zrobić również w ten sposób. Tutaj mamy dwie powierzchnie. Przystawiając je tak jakby w ten sposób, o, można również dokonać pomiaru. O, widać tutaj? Tu widać, żebym tylko nie uszkodził telefonu sobie. O. To jest równo ta głębokość, ten dystans z tego miejsca, z tego miejsca do tego jest równy temu dystansowi do tego oraz z tego miejsca do tego. Tak? To są trzy te same odległości. No bynajmniej powinny być, tak? Bo tutaj pewno. No i jeszcze w zasadzie również i otwór. Tak? Więc tak naprawdę cztery wymiary tutaj się, znaczy w czterech miejscach ustawiają się te same wymiary, można powiedzieć, tak? Tylko oczywiście dla różnych tutaj cech. Następnie przejdźmy do um, opisu, który się znajduje. zero kropka zero dwa. Co to oznacza? Na podziałce wzorca kreskowego, czyli tutaj na tej prowadnicy mamy główne, yy, znaczy mamy podział na milimetry, tak jak przyjrzymy się, tu mamy podział na milimetry, tak, tak, i tu jeden centymetr dwa, każda kreska to jest jeden milimetr. Natomiast tutaj na tej podziałce noniusza mamy już podział wtedy na z dokładnością właśnie dwie setki. Tak, czyli jedna kreska oznacza dwie setki, dwie setne milimetra. A więc tu mamy Jedna dziesiąta, dwie dziesiąte, tak i tak dalej, i tak dalej, aż do pełen milimetr jakby jest tutaj roz, rozłożony. Może tam bliżej, zobaczmy jak to. Ok, tak. Więc tu mamy w zasadzie jeden milimetr rozłożony, a każda z tych kresek to jest dwie set, dwie dziesiąte, dwie setne milimetra. I pomiar powstaje właśnie poprzez, mm, poprzez sumowanie tych, tych wartości, czyli z podziałki wzorca kreskowego, a następnie z podziałki noniusza. Tak, i teraz może o, yy, możemy zrobić jakiś prosty pomiar jakiegoś detalu i odczytać z tego wymiar. Może tutaj wezmę jakiś, o, mam taki detal, no i sprawdźmy tą średnicę. Tak, tutaj bym chciał zmierzyć tą średnicę. Teraz jak to robię? Może przede wszystkim należy zadbać o to, żeby tu była czysta powierzchnia, tak? W ogóle sama suwmiarka powinna być w dobrym stanie. Hmm. Czyli jak domknę, to tu nie powinno być w zasadzie żadnej szczeliny. Tutaj, o teraz nawet tak widać w miarę. Generalnie po dłuższym użyciu, jeżeli suwmiarki są też gorszej jakości, to tutaj zauważycie, że się szczelina pojawia. Ona jest spowodowana tym, że po prostu po dłuższym używaniu suwmiarki te powierzchnie się ścierają. Zwłaszcza tutaj na mm, końcach, gdzie tego materiału jest trochę mniej. Te powierzchnie będą się ścierać szybciej i widać wtedy, jak weźmiemy pod światło, że jest tutaj błąd, pojawia się. Czyli jest szczelina i odpowiednio trzeba mm, no, wziąć na to poprawkę, tak? Najlepiej po prostu nie używać tego typu suwmiarki, jeśli potrzebujemy dokładnych wymiarów, a ta szczelina jest naprawdę duża, więc to trzeba wziąć na to, yy, zwracać na to uwagę. Poza tym też trzeba no, pamiętać, że do dokładnych pomiarów lepiej jest jednak wykorzystać być może mikrometr, no w zależności czy w ogóle inne przyrządy pomiarowe, bo suwmiarka, tutaj mamy dwie setki plus błąd pomiaru mm, różnego rodzaju, które mogą się pojawiać podczas pomiaru, powoduje, że ten, jakby precyzja pomiaru będzie mniejsza, będzie się troszeczkę nam rozłazić, więc już sam fakt, że tu macie dwie setki plus gdzieś jakieś starcia, wytarcia tych elementów powodują no, zakłamanie troszeczkę tego wymiaru jeszcze, jeszcze bardziej. Tam dochodzą jeszcze inne elementy, o których powiem na kolejnym vlogu. Miałem teraz wykonać ten wymiar, ale widzę, że to już trwa dziesięć minut, więc na spokojnie zrobimy ten pomiar w blogu, vlogu numer dwa dotyczący właśnie używania suwmiarki. Wykonamy kilka pomiarów. Także zapraszam do części drugiej. Pozdrawiam serdecznie, cześć.